Na dobrą jazdę w dzisiejszym turnieju. Numer 12 Tomasz Gollob. No i właściwie tyle, co mogę powiedzieć, bo gdybyśmy się zaczęli nad tym zawodnikiem rozpływać, nie wiem, czy czasu antenowego starczyłoby w dniu dzisiejszym. Z numerem pole pierwsze kask czerwony Rafał Dobrucki, potem na polu drugim w kasku niebieskim Jabłoński, Adam Skórnicki to pole trzecie i Tomasz Gollob na polu czwartym. Gollob kapitalnie, dobrze także Skóra, ale musiał zamknąć gaz. Gollob tam pracuje bardzo intensywnie na zewnętrznej i już Tomasz Gollob jest na miejscu pierwszym, dosyć łatwo dał się objechać, jadący w kasku czerwonym Rafał Dobrucki, teraz akcja Krzysztofa Jabłońskiego i Dobrucki trzeci, czwarty Adam Skórnicki, a więc planowo wszystko jak na razie.
Dobrze pojechał popularny Jabłko, ale teraz błąd Jabłońskiego, bo Rafał Dobrucki dobrał mu się do skóry. No i zobaczymy teraz bez pardonu. Pojechał z Jabłońskim, Dobrucki wykorzystuje to wszystko Adam Skórnicki, który jest trzeci, a Krzysztof Jabłoński po serii błędów spada na czwartą pozycję, a było tak dobrze dla niego, pojechał drugi z szansami na powalczenie z Tomaszem Gollobem, ale myślę, że ten motocykl po prostu może nie jest zbyt, zbyt dobrze spasowany z tą nawierzchnią, jest szybki na starcie, ale na trasie jednak nie pracuje tak jak należy. Męczy się Skórnicki teraz z Jabłońskim, do końca będzie walka o jedno oczko, ale kto będzie trzeci? No właśnie, jednak chyba Skóra. Tak jest, Skórnicki trzeci, Jabłoński czwarty, drugi Rafał Dobrucki, a Tomasz Gollob spokojnie na pozycji numer 1 wygrywa wyścig za 3 punkty. 2 punkty dla Rafała Dobruckiego, jedno oczko zdobywa w tym biegu Adam Skórnicki po ładnej walce z Krzysztofem Jabłońskim, który przez pewien czas wiózł 2 oczka, a potem niestety musiał uznać wyższość swoich rywali. Rob Woffinden, wielki mentor Taja, był jego mechanikiem, opiekunem, psychologiem, kumplem i w końcu ojcem na końcu, bo w takiej kolejności to Tai mówił, że wygląda u niego i na pewno brak takiej głowy w parku maszyn na pewno jest ogromną stratą, co na przykład odczuł swego czasu parę lat temu Rafał Okoniewski. Czołgał się w kasku niebieskim Gomólski. Kto będzie najszybszy? Gomólski, proszę zobaczyć, ale już wzięty w kleszcze przez dwójkę zawodników. Gollob przy krawężniku, drugi Jonsson, trzeci Gomólski, czwarty Woffinden, ależ było ciekawie na wyjściu z tego wirażu. No i zobaczymy, co wymyśli Andreas Jonsson. Bardzo blisko Golloba, ten nieco szerzej. Jonsson jeszcze bardziej szeroko pod płotem, Gomólski jest trzeci, czwarty Woffinden. Z przodu będzie walka o 3 punkty i to do końca będzie walka. Gollob jak na razie bezbłędny. Teraz szedł nieco bardziej wąsko w ten wiraż, inaczej go pokonał. Jonsson także trochę inna recepta, teraz się próbuje napędzać. Jestem ciekaw, czy pojedzie bardzo szeroko do końca, czy będzie próbował na krawężnik zamykać tutaj Golloba. Jednak nie cały czas szeroko, cały czas się napędza. Jonsson kapitalny pojedynek z Gollobem. Zamyka Gollob przy płocie Jonssona, teraz ten przy krawężniku. Dzieje się bardzo dużo. Gollob musi pokazać cały swój kunszt, co udowadnia w tym biegu, że jest naprawdę zawodnikiem kompletnym i jest zawodnikiem, który w tej chwili i dzisiaj w Gnieźnie jest na razie niepokonany. Tomasz Gollob za 3, Andreas Jonsson za 2, to jest punktacja pierwszej dwójki.
Komulski, Gizatulin w żółtym, Miedziński w białym, Niki Petersen w kasku niebieskim, Tomasz Gollob na czerwono w kasku czerwonym na polu pierwszym. Na pewno spora już zaliczka Tomasza Golloba. Zwycięstwo w tym biegu przybliża go do batalii o króla Gniezna, ale poczekajmy, dopiero trzecia seria przed nami. Dobrze Petersen, kapitalnie także Gollob. Nieźle z tego czwartego pola Gizatulin, Tomasz Gollob ostatni, proszę zobaczyć, no ale teraz to, co zrobił, to jest naprawdę kapitalne. Petersen jednak zamyka Golloba. Teraz na wejściu ten wiraż Tomasz Gollob jak na razie drugi, trzeci Miedziński, czwarty Gizatulin. Myślę, że walka będzie do samej mety. Petersen z przodu, teraz błąd Golloba wykorzystuje Miedziński, ale jak na razie Tomasz Gollob kontroluje tę sytuację bardzo szeroko, tam jedzie pod samym płotem, próbuje się napędzić. Tomasz Gollob zamknięty przez Petersena. Raz jeszcze taka sama akcja, tym razem na tym pierwszym wirażu. No i Tomasz Gollob chyba tak jest, w swoim stylu wychodzi pod płotem na pierwszą pozycję. A więc to, do czego nas przyzwyczaił, to w tej chwili czyni. Fruwa po tym torze w Gnieźnie Tomasz Gollob. Drugi Petersen, trzeci Miedziński, czwarty jest w tej chwili w kasku żółtym Gizatulin. A to oznacza, że to będziemy mieli kolejny bieg, gdzie Rosjanin punktów nie zdobędzie i na pewno już może zapomnieć właściwie o awansie do pierwszej czwórki tego turnieju, a od skrajności w skrajność Gollob po dobrym biegu z Petersenem na pozycji pierwszej kończy ten bieg. Drugi Niki Petersen, jak na razie zdobył 4 oczka, Tomek Gollob 9, o czym mówiliśmy, Rune Holta 7, a więc ta trójka Holta, Hancock i Tomek Gollob to są na pewno jedni z głównych faworytów do biegu finałowego.
Michał Szczepaniak.
Zobaczymy, kto będzie bliższy tego wyścigu po tej odsłonie. Dobrze Hancock, dobrze także Tomek Gollob. Teraz na prowadzeniu Holta, tam bardzo ciasno zamknięty Gollob przez Holtę. Gollob w swoim stylu bardzo szeroko teraz prowadzi motocykl Holta, tam problemy Holty, ale wykorzystuje to, bo jest na pozycji numer 1. Amerykanin w tej chwili drugi, trzeci Gollob, czwarty Szczepaniak. Hancock tą pierwszą pozycję odbija, Holta musi ująć gazu, bo wjechałby w tylne koło Amerykanina, a Tomek Gollob tam próbuje pod płotem wyjechać na drugą pozycję, zamykany niemiłosiernie przez Holtę, ale teraz Gollob wykorzystuje błąd Norwega.
który już jest trzeci i zapewne jeszcze jedno okrążenie będzie starał się odbić pierwszą pozycję Amerykanina, ale ten jednak ma dosyć sporą przewagę i nie sądzę, aby tutaj był w stanie Tomasz Gollob wyprzedzić Grega Hancocka. Bardziej musi uważać na szalejącego na trzeciej pozycji Rune Holty. Hancock za 3, Gollob za 2, Holta 1, bez punktu Szczepaniak. Ciekawy bieg, znowu ciekawy bieg, liczne mijanki. No i wielkie brawa dla Amerykanina, który w opałach był w tym biegu niejednokrotnie, a mimo to pokazał, że potrafi z nich wyjść kapitalnie.
Barierny, a więc Marcin Wawrzyniak.
Hancock 3 Wawrzyniak jednak dobrze myślałem. Jason Doyle nie jedzie w tym biegu, zrezygnował ze startu. Być może ten upadek jest troszkę bardziej bolesny niż to wszystko nam wyglądało. No i dostaje szansę jazdy, dostaje szansę debiutu w tym turnieju i dostaje szansę jazdy w takiej dobrej stawce zawodników młody Marcin Wawrzyniak. Wawrzyniak w czerwonym, Gollob w kasku niebieskim, w kasku białym Protasiewicz, w kasku koloru żółtego Jason Crump. 19 gonitwa przed nami. Gollob już z przodu, dobrze także Protasiewicz, ale pojechał po krawężniku Tomasz Gollob. Wypycha swoich rywali, Crump bardzo szybki tam na wyjściu z tego wirażu. Co zrobi Tomasz Gollob? Jest Gollob drugi, trzeci Protasiewicz, czwarty Marcin Wawrzyniak, który już ma sporą stratę do prowadzącej trójki, no ale wiadomo, że w takiej stawce trudno oczekiwać tego młodego chłopaka czegoś naprawdę dobrego. Gollob bardzo blisko Crumpa, nieco stracił do prowadzącej dwójki Protasiewicz, teraz próbuje ataku przy krawężniku. Gollob pójdzie teraz po szerokiej na Crumpa, bardzo blisko tam ogrodzenia. Tomasz Gollob praktycznie przyklejony do płotu i już w swoim stylu napędza się i kapitalnie wychodzi na pierwszą pozycję. Crump drugi, trzeci Protasiewicz, czwarty Wawrzyniak, jeszcze jedno okrążenie i to będzie czwarte indywidualne zwycięstwo Tomasza Golloba i tym samym pieczęć, jak chodzi o awans do wielkiego finału. Gollob za 3 zatem kończy te zawody. 2 punkty dla Crumpa, jedno oczko dla Protasiewicza, bez punktu Marcin Wawrzyniak. No wydawało się, że ta strata Tomka Golloba do Crumpa jest bardzo duża, bo Crump tam ładnie pojechał, bardzo ładnie pojechał na wyjściu z tego pierwszego wirażu. No i wydawało się, że dywagacje tutaj na temat biegu finałowego się sprawdziły, bo policzyłem to na szybko. No a nasz realizator zrobił to bardzo dokładnie i tak się też dzieje, więc na pewno już wiemy, że w biegu finałowym pojedzie Greg Hancock, pojedzie Nicki Pedersen, pojedzie Tomasz Gollob i pojedzie Rune Holta. No i teraz kwestia odpowiedzi na pytanie, kto z tych zawodników dzisiaj zwycięży najrówniej.
Jeździł dzisiaj Tomasz Gollob, najpewniej. Tylko jedna porażka właśnie z Amerykaninem Tomasza Golloba. Nicki Pedersen dobrze, ale bez błysku. Hancock także bardzo dobrze. No a Rune Holta męczył się trochę holtański, aby zdobyć miejsce w wielkim finale, więc myślę, że tutaj faworytem jest Gollob lub Greg Hancock jednak mimo wszystko. On zwyciężył w zeszłym roku, no i zobaczymy, czy będzie w stanie te trofeum obronić. Jestem ciekaw, które pole wybierze Tomasz Gollob. Sprawdzał pierwsze pole. Ma oczywiście prawo wyboru pola jako pierwszy, dlatego że ma taką możliwość, ma, proszę Państwa, punktów najwięcej, więc ma możliwość oczywiście dostrojenia się do poziomu. No i zobaczymy. Zobaczymy, jak to wszystko będzie. Gollob znowu na polu pierwszym i w tej chwili chyba takiego wyboru dokona, bo myślę, że tam za dużo pracy jest związanych z wybieraniem kolejny przez Tomasza Golloba. Jest także Greg Hancock, który będzie wybierał jako drugi. Popatrzmy, jak nam się to wszystko poukłada. Szkoda, że zrezygnowano, proszę Państwa, w Grand Prix, ja na tym bardzo ubolewam, z wyboru pól startowych, takiego właśnie przed taśmą startową przez zawodników, bo losowanie losowaniem, wybór tych pól w parku maszyn to jednak nie to samo. Greg Hancock kask niebieski, Tomasz Gollob kask czerwony, to już wiemy. Teraz Nicki Pedersen kask biały, no i Rune Holta dostał w spadku pole czwarte, czyli kask żółty. Te czwarte pole nie jest dzisiaj najgorsze, bo wielokrotnie tutaj pokazywano, że można z tego pola dobrze pojechać. No i jestem ciekaw, jak wykorzysta to Rune Holta. Tomasz Gollob, pole pierwsze, potem pole trzecie Nicki Pedersen, pole czwarte Rune Holta, Norwegia i Polska, no bo tak należy powiedzieć, że jednak gdzieś przyzwyczailiśmy się do obecności Holty w cyklu Grand Prix z orzełkiem na piersi. No, ja osobiście byłem przeciwny temu jeszcze parę lat temu, no ale w tej chwili już właściwie traktujemy Holtę jako swego, a więc Holta w barwach Polski na polu czwartym.
Dobrze Nicki Pedersen, ale chyba ukradł start delikatnie. Nicki Pedersen, Gollob z przodu. Jest Tomasz Gollob pierwszy, a tymczasem proszę zobaczyć, co się dzieje z Pedersenem. Spada na czwartą pozycję, a było tak dobrze ze startu. Gollob jest już pierwszy, drugi Hancock, trzeci Holta, czwarty Pedersen. Zażarta walka o drugie i trzecie miejsce, nieco bardziej wąsko Amerykanin stracił na tym bardzo, bo Holtański już jest drugi. Tomasz Gollob fruwa po tym owalu w Gnieźnie w cudowny sposób. Prowadzenie najlepszego polskiego zawodnika nie ulega wątpliwości, ale teraz zbliżył się do niego Rune Holta. Zobaczymy, czy na tyle, aby mu zagrozić. Nie sądzę, bo Gollob jest bardzo, bardzo daleko z przodu. Jeszcze jedno okrążenie, ogląda się, gdzie są jego rywale. Swobodnie już jedzie Tomasz Gollob, a tutaj proszę jeszcze atak Nicki Pedersena na pozycję Grega Hancocka. Hancock w tej chwili czwarty, stracił swoją trzecią pozycję, a to, proszę Państwa, oznacza, że zwycięzcy zeszłorocznego turnieju zabraknie nawet na podium, a zwycięża te, proszę Państwa, zawody Tomasz Gollob w kapitalnym stylu, w cudownym stylu. No i właściwie tyle można powiedzieć, bo wygrał start, pokazał jazdę po profesorsku i teraz cieszy się bardzo, no bo ma, proszę Państwa, z czego. Tomasz Gollob zwycięzcą tych zawodów, drugi Rune Holta, na trzecim stopniu podium Nicki Pedersen, a na czwartym Greg Hancock, który będzie musiał oddać koronę króla Gniezna. No a Tomasz Gollob będzie dzierżył te miano przez kolejny rok. No a teraz radość najlepszego polskiego zawodnika. Widać, że zawody sprawiły mu dużo radości, a gnieźnieńscy kibice na pewno tutaj nagrodzą najlepszą czwórkę wielkimi brawami. Tu już na Państwa ekranach korona, którą będzie miał Tomasz Gollob, a za chwilkę prezentacja na Państwa ekranach najlepszych zawodników. Jest Nicki Pedersen na pozycji trzeciej z pucharem. Potem na pozycję drugą, za chwilkę na drugi stopień podium wejdzie Rune Holta. Tak jest, wielkie brawo dla tego zawodnika, bo dzisiaj naprawdę pokazał znakomity żużel, a na najwyższym stopniu podium na tym troni króla usiądzie Tomasz Gollob. Ale proszę Państwa, przyznajmy uczciwie, że właściwie każdy z tych zawodników, którzy dzisiaj jeździli na torze w Gnieźnie, Pokazał dobry żużel, bo emocji mieliśmy niesamowicie dużo dzisiaj. No i myślę, że emocjami, mijankami można by obdzielić wiele turniejów Grand Prix i myślę, że działacze z Gniezna pokazali, w jaki sposób należy przygotować nawierzchnię, aby można było się ścigać fantastycznie, aby można było atakować na całej szerokości toru, a w Grand Prix niestety, nad czym ubolewam, bardzo często jest tak, że pierwszy łuk, wyjście z pierwszego łuku i właściwie tyle, jak chodzi o ściganie. Tomasz Gollob w specjalnym płaszczu, za chwilkę udekorowany na króla, jeszcze korona przygotowywana, bo na razie czerwona korona z logo Warki, ale Tomasz Gollob będzie musiał tą czapeczkę zaraz ściągnąć, bo w tej chwili na jego głowie korona, która jest troszkę za duża. Musi Tomek uważać, żeby ona nie spadła, albo ją lepiej po prostu usadowić. Bo wiadomo, że noszenie czegoś takiego nie jest, proszę Państwa, prostą sprawą. Tomasz Gollob na Państwa ekranach, najlepszy zawodnik tego gnieźnieńskiego turnieju. No i co ma do powiedzenia? Posłuchajcie Państwo sami, właśnie specjalnie dla Was Tomasz Gollob.
Pan Tomasz Gollob, jest pan królem Gniezna, królem żużla po prostu, mówiąc krótko. Jak pan oceni dzisiaj całą tę imprezę?
Strasznie się cieszę, że dzisiaj tak to wypadło. Chciałem chociaż raz zostać tym królem, nigdy chyba nie byłem, także lubię tutaj jeździć, ten tor mi odpowiada, klimat, wszystko. Pełne trybuny, pełen stadion, było warto i było dla kogo jeździć, także uruchomiłem to, co trzeba i zwyciężyłem.
Adam Skórnicki pytany o to, co dzisiaj zapamiętał najbardziej, powiedział fenomenalnego Tomasza Golloba. Wszystko inne pan przyćmił.
Jedziemy, to jest dopiero jakby początek w tym roku dobrej jazdy, także jeszcze wiele rzeczy mnie czeka trudnych i mam nadzieję, że ta forma będzie się utrzymywać. Mam tutaj na myśli Grand Prix.
Wszystkiego dobrego, dziękuję uprzejmie. Tyle Tomasz Gollob, król Gniezna, król polskiego i światowego żużla.
A więc krótko na temat i bardzo rzeczowo, a na Państwa ekranach klasyfikację dzisiejszego turnieju. Gollob, Holta Petersen Hegg, to jest pierwsza czwórka, na miejscu piątym Andreas Jonsson, szósty Jason Crump, siódmy Krzysztof Jabłoński, ósmy Adrian Miedziński, na dziewiątym miejscu Piotr Protasiewicz, dziesiąty Rafał Dobrucki, 11. Adam Skórnicki, na 12. miejscu Denis Gizatulin, 13. Michał Szczepaniak, czwarty, 14. Adrian Gomólski, Tai Woffinden na miejscu 15, na 16. miejscu Jason Doyle. No i